W ostatnim odcinku dzieliłem się, jakie miałem wielkie plany na nagrywanie, ale niestety moje zapalenie krtani stwierdziło inaczej. W każdym razie wracamy i mam nadzieję, że zrealizuję chociaż część tych materiałów, które miałem poplanowane. I zaczynamy od obiecanego odcinka na temat Supermana, a konkretnie Superman Supercorp. Czy jest to komiks warty w ogóle uwagi? Czy jest to komiks, od którego możecie zacząć swoją przygodę komiksową z Supermanem? Na te pytania odpowiem w tym materiale. Fabuła tego komiksu to tak naprawdę osadzenie Supermana w najklasyczniejszych okolicznościach dla Supermana, czyli po prostu w Metropolis, gdzie znowu działa dla Daily Planet, gdzie jego żona też działa dla Daily Planet i w ogóle wszyscy dziennikarze, jakich znamy, tych klasycznych z Daily Planet się tutaj pojawiają. Właściwie największą różnicą między klasycznym Supermanem a tym, co uświadczymy w tym komiksie, jest to, że nie ma już LexCorpu, a ta korporacja zostaje zamieniona na Supercorp. No i sam Lex Luthor nie siedzi jako zarządca tej korporacji, tylko siedzi w więzieniu za przewinienia z poprzednich komiksów. Przyznam szczerze, że nie miałem żadnych oczekiwań wobec tego komiksu i to głównie dlatego, że ostatnio w ogóle nie czytałem Supermana współczesnego. Tak naprawdę większość tej linii fabularnej, jaka była tworzona przez ostatnie miesiące, czy nawet lata, była na tyle już napuchnięta i skomplikowana, że sam nie wiedziałem do końca, o co tam chodzi. Musiałbym czytać to od początku, a szczerze nie miałem jakiejś dużej ochoty, bo słyszałem na temat tych komiksów raczej przeciętne opinie i nie czułem, że jest to coś mega istotnego. Była też ta seria Taylora, która była dość chwalona, ale jej jeszcze nie chwyciłem i mam akurat zamiar, bo to jest jedna z tych serii, która wydaje mi się być ciekawa, to jest jednak Tom Taylor, więc mam do niego zaufanie. Natomiast nie chwytałem tych komiksów tym klasycznym Supermanem, czyli naszym Clarkiem Kentem. No i co? Chwyciłem sobie po Williamsona, bo słyszałem, że jest ok, stwierdziłem, że jedynka. I mam bardzo mieszane uczucia. W sensie cały czas ostatnio mam mieszane uczucia na temat jakichś komiksów, ale tutaj mam chyba jeszcze bardziej mieszane uczucia. Bo z jednej strony to jest naprawdę spoko Superman. Po pierwsze, faktycznie da się w niego wejść bez znajomości poprzednich komiksów. Jest napisany w taki sposób, że jeżeli kojarzycie jakieś podstawowe elementy związane z Supermanem, z całą tą mitologią Supermana, to będzie Wam dość łatwo wejść w ten komiks. Ja nie miałem praktycznie żadnych problemów, rozumiałem, co się dzieje, rozumiałem, dlaczego się to dzieje i to jest największa zaleta tego komiksu, że możecie sobie go chwycić tak po prostu i nie będziecie czuć jakiegoś większego problemu, a nawet jeśli na przykład, nie wiem, nie wiecie, kim jest Jimmy Olsen, to wydaje mi się, że w ramach tego komiksu jesteście w stanie to w miarę sensownie załapać i to jest naprawdę super sprawa. W dodatku, jeśli już znacie te postaci, to dostajecie ich takie klasyczne, najprostsze wersje, dzięki czemu faktycznie przejawiają cechy, za które je lubicie. Jeżeli macie Lois Lane, to to faktycznie zobaczycie w tym komiksie elementy tego, że jest dobrą dziennikarką i faktycznie żyje tym dziennikarskim środowiskiem. Jeżeli widzicie Jimmy'ego Olsena, to od razu wiecie, że jest to trochę ta fajtłapa, ale jednocześnie na tyle urocza, że bardzo, bardzo mu kibicujecie. Superman jest zawsze tym człowiekiem, który ma wielkie serce, a Lex Luthor cały czas patrzy na zasadzie tego, żeby osiągnąć cel, nawet jeśli przy okazji poniesie jakieś ofiary. To dość klasyczne archetypy postaci, ale jednocześnie uważam, że jest to o tyle dobre, Że nikt tego na siłę nie zmieniał i fani tych postaci, tych, wiecie, historii z Supermanem dostaną dokładnie te postacie, które lubią. W dodatku przyznaję, że jest to naprawdę bardzo ładnie narysowane. Widzieliście już wcześniej kadry i uważam, że ta kreska jest naprawdę w porządku. Bardzo miło się to czyta, to jest coś, co szybko Wam przeleci, co może nie będzie Was jakoś mega fascynować. Wiecie, to nie jest ten styl na przykład z Transformersów albo z innych komiksów, które naprawdę charakteryzują się niebywałymi rysunkami, ale ta kreska jest i tak na tyle dobrze narysowana, że będzie Wam się to miło czytać. Jako takie proste, przyjemne czytadło jest idealnie. No dobra, to zatem co mi w tym komiksie nie pasuje? Są ładne rysunki, są fajne postaci. A dlatego, że po prostu wszystko w tym komiksie jest dla mnie takie płytkie. Mam wrażenie, że żaden z tych motywów nie zaintrygował mnie na tyle, abym jakoś bardzo wsiąknął w tę historię, abym poczuł, nie wiem, niesamowitą ekscytację. Mam wrażenie, że po prostu, wiecie, widzę te archetypy postaci, które już znam i widzę, że one są pisane tak bardzo bezpiecznie, żeby nie pisać im za bardzo jakichś ultra dużych konfliktów, aby nie wsiąkać jakoś głęboko w ich psychikę i tak naprawdę dostarczać wszystko to, co fani chcą, bo przez ostatnie lata było to już tak bardzo zagmatwane, że teraz musimy postawić na prostą, zwyczajną historię, która nie będzie próbować ryzykować z jakimiś niebywałymi motywami. Ale mnie to osobiście trochę irytuje, bo mam wrażenie, że czytam coś zbyt bezpiecznego, że nie ma tutaj jakiegoś takich odkrywczych pomysłów i wszystko to, co widzę, znam już. W sensie znam te archetypy postaci, znam relacje między nimi i jeżeli czytam ten komiks, to on mi nie daje niczego szczególnego. I mam wręcz wrażenie, że tutaj można ze spokojem dać tą metaforę wody, czyli tego, że ten komiks jest trochę jak woda. Czy was nawodni? Tak. Jeżeli jesteście bardzo spragnieni, czyli po prostu dawno nie czytaliście komiksu z Supermanem i macie ochotę przeczytać na jakiegoś dobrego Supermana, a przynajmniej takiego, który nie będzie jakoś bardzo komplikował wszystkiego, no to nawodnicie się. To, to się nawodnicie, ale czy ta woda będzie miała jakiś niebywały smak? Nie, po prostu będzie miała smak wody. Czyli okej, ale no wiecie, ma spełnić swoją rolę, jeżeli po prostu jej potrzebujecie. I dla mnie tym jest ten Superman. No i mam jeszcze jeden problem z tym komiksem, który właściwie trudno jest mi opisać, ale dotyczy tego, że ten pierwszy story arc, powiedzmy, a przynajmniej tak mi się wydawało, że będzie to pierwszy story arc, nie jest w zasadzie domknięty. To znaczy, teoretycznie jest, bo jeżeli pojawiają się jacyś wrogowi Supermana, to ich wątki zaczynają być domknięte i teoretycznie jest tak, że ten, ten Superman jakby ma domknie, podomykane wątki, ale jeżeli jakiś wątek się domyka, to tylko i wyłącznie po to, żeby otworzyć następny wątek. I mam problem taki, że teoretycznie fajnie, bo jest jakaś ciągłość, to jest też seria, to nie jest, wiecie, zamknięty album, więc to logiczne, że jeżeli masz jedynkę, to musisz chwycić potem podwójkę, żeby dostać zakończenie jakichś wątków. Ale tutaj nic się nie kończy.
I mam wrażenie, że po prostu za dużo jest takich wątków na, napoczętych, przez co ja osobiście nie czuję, żebym faktycznie dostał początek, rozwinięcie i zakończenie jakiegoś wątku, tylko dostałem początek, rozwinięcie, zakończenie przyjdzie raz. I trochę mi to wadzi, mam wrażenie, że nie wiem, jakoś bardziej mi się to wybijało niż w innych komiksach. I nie wiem, czy to kwestia tego, że ja po prostu ostatnio czytałem zakończenia same. Wiecie, Spider-Man zakończenie, Hulk jako jeden pojedynczy album i teraz, kiedy nagle chwyciłem jedynkę, to jest takie, ej kurde, czemu tu się nic nie domyka? Ale faktycznie mam takie poczucie, że trochę za dużo jest tutaj niedomkniętych rzeczy. I nie wiem, czy to jest mój problem. W ogóle, jeżeli czytaliście komiks, to dajcie znać, czy faktycznie też tak macie, że czujecie, że to jest za bardzo jedynka, a za mało jakiś, powiedzmy, pierwszy story arc, który jakoś ma się domknąć. Ale właśnie czytając ten komiks wspominałem sobie Williamsona, od, w sensie Flasha Williamsona, i tam na przykład pierwszy story arc był naprawdę bardzo sensownie domknięty. Wiecie, przedstawiał historię tego jednego antagonisty i w ramach tych pierwszych tam chyba ośmiu zeszytów domknął wszystko. No ale było to sprzedawane w pierwszym tradzie, więc powiedzmy, że to był cały czas pierwszy story arc. A tutaj tego domknięcia nie widzę i trochę mnie to irytuje. I nie wiem, czy to jest po prostu kwestia jakiegoś mojego, nie wiem, gorszego dnia, czy faktycznie jest to coś, co jest realnym problemem tego komiksu. Także jeżeli czytaliście, to dajcie znać w komentarzach, chętnie sobie o tym z wami popiszę. Podsumowując, czy warto sięgać po tego Supermana, to zależy. Jeżeli jesteście wypuszczeni Supermanem, a pewnie będziecie przy okazji szczególnie tego, że za chwilę nadchodzi film, no to możecie sobie chwycić ten komiks, bo wydaje mi się, że spośród współczesnego Supermana to będzie najciekawsza propozycja, z uwagi na to, że nie ma jednak tych kosmicznych rzeczy, a też przy okazji, wiecie, to jest jednak Clark Kent, a nie jego syn, którego syna było trochę więcej ostatnimi czasy, więc faktycznie to jest bardzo sensowne, żeby chwycić sobie jako tę pierwszą pozycję od dawna. Czy jednak jest to najlepszy Superman, jakiego czytałem w życiu? No nie, niestety nie. Nie jest to jakieś wybitne dzieło, jest to po prostu niezłe dzieło. Takie sześć, siedem na dziesięć. Nie daję nigdy ocen e, punktowych, bo uważam, że potem, wiecie, ciężko jest porównywać do siebie, że czemuś dałem szóstkę, a potem czemuś innemu dałem szóstkę, a to nie są równe komiksy. Natomiast po prostu dla mnie to jest definicja tego komiksu między sześć a siedem na dziesięć. Był niezły, dobrze spędziłem przy nim czas. To też nie jest tak, że ja się męczyłem przy czytaniu jego, ale no, no nie jest to coś, co będę jakoś ultra wspominał, szczególnie, nie wiem, na najlepszych komiksach tego roku czy coś. Może następne tomy będą lepsze, mam chrapkę na sprawdzenie następnego tomu i to jest jakaś definicja tego, że jednak coś mi się w tym komiksie podobało, no ale to też nie jest wybitna rzecz, żeby, nie wiem, rzucać wszystko i ten. To na przykład, wiecie, taką wybitną rzeczą będzie Daredevil Zdarskiego w tym miesiącu i mam nadzieję, że już niebawem go sobie zrecenzujemy. Albo żeby chociaż wybrać jakiś komiks z D C, no to Nightwing Toma Taylora, albo nawet Pingwin, którego ostatnio recenzowałem, który zdecydowanie bardziej mi podszedł. Tymczasem dzięki bardzo za uwagę, lajkujcie i komentujcie ten materiał, a także subskrybujcie ten kanał, bo mam w planach trochę materiałów, szczególnie na końcówce miesiąca, jak i na początku kwietnia. Na pewno będzie Daredevil Zdarskiego, jak już tylko do mnie przyjdzie. Będzie też kilka materiałów z innych wydawnictw, także cóż, do usłyszenia i zobaczenia w następnych materiałach.